Dyskutujemy dzisiaj o problemach związanych z wyceną aktywów niematerialnych. Jest to oczywiście niezwykle istotna kwestia, dlatego że od wielu lat widzimy bardzo istotną rozbieżność, jeśli chodzi o to, co możemy wyczytać ze sprawozdań finansowych w kontekście czystych aktywów materialnych, a wyceną rynkową spółki. No i od lat staramy się znaleźć, w jaki sposób wy-, wy-, wyjaśnić te różnice. Najczęściej jest to wyjaśniane właśnie poprzez kwestie związane z aktywami niematerialnymi, prawnymi i tak dalej. Jest to niezwykle istotne, ale ja myślę, że warto podnieść jeszcze jedną kwestię, mianowicie czegoś, co nazwałbym pasywami niematerialnymi. Otóż bardzo wiele przedsiębiorstw dzisiaj funkcjonuje w takim otoczeniu, że nie informują o różnego rodzaju zobowiązaniach, może jeszcze nie dziś, ale takich, które pojawią się w przyszłości, jeśli chodzi o problemy wynikające z ich funkcjonowania. Mam tu na myśli kwestię raportowania związanego z kwestiami niefinansowymi, głównie klimatycznymi. Chodzi o to, że jeśli mamy do czynienia z instytucjami czy z firmami, które na przykład emitują C O dwa, e, e, jak, jako instytucje przemysłowe, czy zanieczyszczają wodę, no to to jest w jakiś sposób już zmierzone i raportowane. Ale w wielu przypadkach mamy do czynienia z sytuacją, gdzie przedsiębiorcy produkują coś, co wiemy, że szkodzi środowisku, ale dotychczas nie ma na ten temat żadnych informacji. Zakładam, że w perspektywie kilku, może kilkunastu miesięcy to nie konsument, a producent stanie się na przykład odpowiedzialny za produkowane odpady. Może się okazać, że te zobowiązania, e, spółek, e, będą olbrzymie, być może większe od dzisiejszych zysków. My tego nie wiemy, dlatego raportowanie pasywów niematerialnych wydaje mi się, że będzie olbrzymim wyzwaniem i może w bardzo istotny sposób zmienić wyceny spółek.